Cześć, tu Wojtek z Polska Zwiedza kropka p l. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda pole namiotowe, kemping Brandysówka, województwo małopolskie. Kemping znajduje się w samym sercu Doliny Będkowskiej. Tu macie też napisane atrakcje. Jesteśmy właśnie w Brandysówce. Przed chwilą widzieliśmy Dupę Słonia. Tak samo widzieliśmy wodospad Szum. Ale, a wczoraj widzieliśmy jaskinię, niesamowite miejsce, polecam. Zobaczcie mój inny filmik, no świetne, naprawdę świetne miejsce. Co można tu zwiedzić, ale dzisiaj chcę Wam pokazać, jak wygląda ten kemping. Tutaj o, gospodarstwo, agroturystyka, są pokoje, kemping. Możecie się rozstawić namiotem, z przyczepą, kamperem. Jest dużo miejsca. Tutaj cennik. W tym roku za osobę jest czternaście złotych, a kamperem jest to dwadzieścia złotych za dzień. Dużo miejsca, jak widzicie. Jest gdzie usiąść, przygotować sobie posiłek. Jest taki plac zabaw, mini ścianka wspinaczkowa. Już jest po długim weekendzie sierpniowym. Mamy środę, ale widzicie, że pewnie niektórzy sobie przedłużyli urlop. No i są wakacje, więc patrzcie. Nawet teraz widzę, że jeszcze by się udało wcisnąć tutaj na wprost. I taki widok. Stąd jest bardzo dobry punkt wypadowy na liczne atrakcje dookoła. My też się przejdziemy. My akurat jesteśmy tutaj przejazdem, więc nie zaparkowaliśmy tutaj, tylko troszkę dalej. Tutaj w górze jest cmentarz. Podeślę Wam pineskę i potem przeszliśmy przez cały ten las, a zeszliśmy na sam dół. Więc wow, fajna przygoda. Na początku zobaczyliśmy Dupę Słonia, teraz jesteśmy w Brandysówce i idziemy dalej. I to tyle, <laughs> krótki filmik, żebyście zobaczyli, że tak powiem, na własne oczy, jak wygląda ten kemping i zdecydowali, czy chcecie tu spędzić dzień, kilka dni, czy po prostu przyjechać tu na chwilę. Jeszcze informacja, że sam parking kosztuje piętnaście złotych, gdy chcecie tu być na chwilę, albo możecie zostać klientami, kupić jakąś kawę, coś do jedzenia. I wtedy jest napisane, że nie dotyczy. Jak widzicie, zamiast płacić piętnaście złotych za parking, możecie tu zaparkować, zamówić sobie coś do jedzenia. Bardzo ciekawa informacja o tym gospodarstwie agroturystycznym. Spójrzcie, miejsce wpisane od prawie stulecia w historię polskiej wspinaczki. Naprawdę wow. Faktycznie możecie tam podziwiać Historyczne sprzęty do wspinaczki. A generalnie no miejsc do wspinania tu jest od groma. Nawet teraz, nie wiem czy to będzie widać, ale jest tu dwójka wspinaczy. Słuchajcie, przybliżę, może będzie ich widać. Mam nadzieję, że ich widzicie. Nagrywałem kemping z tej strony, ale jeszcze zobaczyłem, że tutaj, jakby tam było przepełnione, możecie sobie wybrać miejsce. A tutaj szumi potok. Więc jak lubicie takie dźwięki, to możecie właśnie w bliskim sąsiedztwie zaparkować. I tu jeszcze, jak widzicie, jest duży teren na kemping. Pole na kemping, ciąg dalszy. Naprawdę duży teren. Możecie sobie wybrać. I kolejni z tej strony wspinacze. Widzę kolejną dwójkę. Wcześniej pokazywałem wam po lewej też dwójka, więc już cztery osoby próbują wejść na górę. Dobra, to tyle. Chciałem wam to pokazać, jak będziecie planować swoją podróż, żeby zwiedzać Małopolskę i szczególnie tę dolinę, to ten kemping wydaje się sensowny. Ceny też. I ten oto widok. Ja tu pokazywałem, jak wygląda kemping, a sobie szliśmy. Zrobiliśmy taki spacer, że tutaj zamczysko, czyli dupa słonia. Potem sobie szliśmy tędy, tędy, tędy. Doszliśmy do gospodarstwa rybackiego. Tutaj stawy w Dolinie Będkowskiej, potem wróciliśmy. Tu przeszliśmy Brama Będkowska, Będkowice i tutaj na parking. Przy cmentarzu darmowy jest dużo miejsca. Tak jak widzicie, na wprost nasz kamper. Potem poszliśmy w głąb lasu i tam zeszliśmy w dół do doliny i zaczęliśmy zwiedzanie. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się. Wojtek z Polska Zwiedza. Hej!
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.